So my love, keep on running.
Cześć, tu Josephine. Kochani, tak sobie pomyślałam. Kończą się nam wakacje, kończy się impreza na plaży. Zróbmy więc sobie takie pożegnalne spotkanie na koniec lata. A żeby nie było zbyt smutno, to niech to będzie spotkanie przebierańców. Ubierzmy się w jakieś śmieszne, ciekawe, szalone zestawy i potańczmy na plaży. Możemy też popuszczać lampiony. Spotkajmy się we wtorek dwudziestego siódmego sierpnia na farmie Steve'a o godzinie dziewiętnastej na serwerze Miodek. Potem przejedziemy rajdem na plażę w naszych wymyślnych strojach. To tak, czekam na Was w przebraniu we wtorek na farmie Steve'a o godzinie dziewiętnastej na Miodku. Do zobaczenia!